Dzień dobry. Dzisiaj nie tylko wideo z Dubaju. Dzisiaj będzie wideo łączone Dubaj i lecimy dzisiaj wieczorem na Seszele. W czym w sumie to jutro, ale dzisiaj po północy, czyli jutro, <laughs> muszę być na lotnisku. Wiecie co? W ogóle nigdy Wam nie mówiłam, ale w Dubaju albo waszym dostawcą internetu jest Etisalat albo Du. Natomiast tutaj na tym osiedlu, na którym mieszkam, jest taka fajna rzecz, że nie muszę podpisywać kontraktu z jednym z tych operatorów, tylko po prostu jest taka sieć osiedlowa, powiedziałabym, i co miesiąc mogę sobie płacić i mogę sobie wybrać płatność, ja wybieram przynajmniej miesięczną, można wybrać na 3 miesiące, można wybrać na rok, można wybrać na tydzień, jak kto woli, więc jeżeli powiedzmy latacie albo macie urlop, no to wiadomo, nie musicie tego kupować. I wiadomo, później jak sobie wykupicie, dostajecie hasło i tak dalej. To fajnie byłoby połączyć swoje urządzenia do tego internetu. I jak widzicie, teraz staram się połączyć mój komputer, Boże, mój komputer, mój telewizor z internetem. Natomiast na szczęście nie muszę tego robić sama, bo w Dubaju praktycznie wszystko załatwiacie przez WhatsAppa. I właśnie dostałam wiadomość, proszę bardzo. Napisali mi, że właśnie połączyli mój telewizor i żeby połączyć się za 3 minuty, więc wydaje mi się, że już powinno to działać i powinnam mieć ten internet już przez cały miesiąc. Także na szczęście nie muszę tego robić sama, tylko wiecie, piszę jedną wiadomość, połączcie mi telewizor z internetem. Bam, jest. Uuu, działa. To jest niesamowite. Mój kot jest psem. Dopiero byłam w pokoju, proszę bardzo, kot już przyszedł. <laughs> I teraz wam pokażę. Teraz pójdę do pokoju i zobaczycie, co ten kot robi. To nie jest kot, to jest pies. Patrzcie. Widzicie? Idę do pokoju. <laughs> Kot idzie za mną. Gdzie ty idziesz, Pepper? Gdzie ty idziesz? Okej. Dobra. Zaraz idę do kuchni. Specjalnie nie przerywam tego wideo, żebyście widzieli. <laughs> Cześć, mój piesku. Ty jesteś kot czy pies? Ja nie wiem, co ty jesteś. Ja nie mam pojęcia, kim ty jesteś. Złapiemy tutaj ostrość, czy nie? Tak.
Wrzucam pierwsze wideo po kilku miesiącach, ile minęło z pół roku? Czekajcie. Październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec. 6 miesięcy dokładnie od mojego ostatniego wideo. Także wracamy. Ojejku, dobra, widzę, że teraz zobaczyłam, że nie ma ostrości. 6 miesięcy minęło od tego mojego ostatniego wideo i dziwne uczucie wracać na YouTube'a. Mój piesku, ty nie lecisz. Ty zostajesz w domu. W domu. Tak, dziękuję. Spałam zawrotne 4 godziny. Wylądowaliśmy o 7 rano, byłam tak padnięta. Byłam tak padnięta, że jak weszliśmy do busa, to ta trasa od lotniska do hotelu trwała 10 minut, a ja już zdążyłam zasnąć, obudziłam się, gdy po prostu ręka spadała z podłokietnika. Patrzcie tu. Wow. Wow, aż żałuję, że jesteśmy tutaj tylko 13 godzin.
Alnangata ngata ngata sutukung.
Zobaczymy, czy mają tutaj coś na śniadanie. W sumie to już obiad. Zawsze, ale to zawsze, kiedy sprawdzam sobie karty dań w jakichś krajach, których nie znam waluty, to mam aplikację, która od razu konwertuje mi ichniejszą walutę na coś, co znam. Czyli tutaj powiedzmy, chcę sobie kupić rybę 425 ichniejszej waluty. To jest 133 zł. No, najtaniej tu nie jest, ale coś zjeść trzeba. Okej. Okej. Głodna jestem.
So one pumpkin soup, one fish curry, one cappuccino.
Yes, Please.
Okay. With Emirates or Qatar?
Emirates.
Emirates.
Do you have non-lactose milk by any chance?
We have.
Okay, so can I have cappuccino with non-lactose milk?
Yeah.
O Jezu, moja gadająca głowa. Dzień dobry, dzień dobry. Okej, ktoś w komentarzu pod ostatnim wideo napisał, żeby wrzucić taki update, co się wydarzyło w moim życiu, co się zmieniło, więc pogadajmy sobie przez chwilę na ten temat, bo już się nie mogę doczekać, aż przyjedzie moje jedzenie. Nie bardzo wiem, od czego zacząć, ale okej. Zacznijmy od przedostatniego wideo, które pojawiło się w lipcu bodajże tamtego roku albo na początku sierpnia. I w tym wideo właśnie z tamtego okresu mogliście zobaczyć, że kiedy mówiłam o tym, że dwie osoby, które były mi bardzo bliskie w Dubaju, odeszły, zrezygnowały i wróciły do Europy, to gdzieś tam w pewnym momencie prawie się rozpłakałam w tym wideo. Ale tak jak wam kiedyś mówiłam, Dubaj to jest takie miasto tranzyt, takie miasto tranzytowe, więc już po tych 3 latach, prawie 4 latach, widzę, że wiele osób po prostu przychodzi i odchodzi. Do ZEA każdy przyjeżdża, gdzieś tam zarabia pieniądze, w pewnym momencie się wyprowadza, zakłada jakiś biznes i tak dalej, i tak dalej. Wiąże się to na przykład z tym, że w Zjednoczonych Emiratach Arabskich nigdy nie dostaniecie obywatelstwa, więc zawsze jesteście przyjezdnymi, więc to nigdy nie będzie taki w 100% wasz dom. No ale rozgaduję się znowu, a nie o tym miała być mowa, więc wróćmy do tematów. Lipiec tamtego roku to był czas, kiedy dwie najbliższe mi osoby w Dubaju zrezygnowały z pracy. Zdecydowały, że wracają do Europy i ja nie wiedziałam po prostu, co dalej. A pierwszą zmianą, jaką jeszcze widzieliście na tym kanale, było to, że zaadoptowałam kota. W sumie nawet nie zaadoptowałam, po prostu znalazłam mojego kota na ulicy, zabrałam go ze sobą i tak sobie żyjemy do dzisiaj z Pepperem. Los tak chciał, że w sierpniu poznałam bardzo fajnego faceta, który zupełnie nie jest związany z tym, co ja robię w życiu. On zajmuje się czymś zupełnie, zupełnie innym. I też o tym nie mówiłam na tym kanale, pomimo tego, że jeszcze wtedy jakieś tam wideo się pojawiło, bo był to taki sam początek naszej znajomości, więc nie było nawet o czym mówić. Wiecie, ja też mam 30 lat, więc też ludzi w swoim życiu poznawałam. Wiem, że ci ludzie odchodzili w pewnym momencie. Czy to były osoby, z którymi się spotykałam, czy to byli moi znajomi, po prostu te osoby przychodziły, odchodziły, więc nie było tak naprawdę o czym mówić w tym wideo. Natomiast wraz z pojawieniem się już teraz mojego chłopaka, Bardzo dużo rzeczy w moim życiu się zmieniło. Przez to, że on nie należy do tego świata, w którym ja się cały czas obracałam, czyli świat naszej załogi, bo umówmy się, że jeżeli poznawałam ludzi, to poznawałam tych ludzi w samolocie, to były osoby, które mieszkały powiedzmy w moim budynku, czyli praktycznie to była sama załoga. Albo w 99% to była załoga. Więc on gdzieś tam pokazał mi trochę takiego życia w Dubaju, które nie jest związane zupełnie z lataniem. Dla mnie to jest zupełnie, zupełnie nowość. Dla mnie to jest zmiana o 180 stopni mojego patrzenia na miasto, patrzenia na życie w tym kraju, bo po prostu teraz widzę to z takiej perspektywy osoby, która nie lata, a z perspektywy osoby, która ma znajomych, jak gdyby, wiecie, z różnych zawodów i to może być, i to jest czymś normalnym w Europie, to było czymś normalnym też dla mnie, zanim przeprowadziłam się do ZEA, natomiast 3 lata to były moje 3 lata tak naprawdę w tej bańce, powiedzmy w cudzysłowie bańce, gdzie tak naprawdę tylko spędzałam czas z ludźmi, którzy robią to samo co ja. Boże, myślałam, że nietoperz. Ostatnio jak tutaj byłam, to na drzewach siedziały nietoperze. Ja się tak strasznie tego bałam, że to był jakiś dramat. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Na ten moment widzę kolejne zmiany, które nadchodzą, bo też gdzieś tam ze swoim chłopakiem myślimy o tym, że fajnie byłoby ze sobą zamieszkać, więc przypuszczam, że szykuje się właśnie jakaś przeprowadzka w najbliższym czasie. I co? I powiem Wam, że teraz jestem o wiele, o wiele bardziej szczęśliwa niż byłam wcześniej. I może też potrzebowałam takiego odejścia od YouTube'a na jakiś czas, żeby dać sobie taki reset. Miałam wrażenie, że po prostu jestem otoczona pracą tak naprawdę 24 godziny na dobę. Teraz czuję, że mam balans, mam taki zdrowy balans pomiędzy tym, że idę do pracy, wracam, mam normalne życie i to jest tak naprawdę najlepszy okres, jaki miałam mieszkając w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. I teraz widzę tą olbrzymią zmianę, tą olbrzymią różnicę i po prostu jestem szczęśliwa. Jestem bardzo, bardzo, bardzo szczęśliwa i mam nadzieję, że tak będzie to trwało. Okej, dobra, wiecie co? Gadam do Was 10 minut, ponad 10 minut, albo 15 i jeszcze moje żarcie nie przyjechało. Wiem, że powinnam robić to. <laughs> Są moje lekcje, które muszę ogarnąć. Ale chyba nie dzisiaj. Proszę bardzo, tutaj jeszcze nie widzicie, bo jest w sreberku. A nie widzicie jeszcze, bo się rozmazało. <laughs> To jest zupa dyniowa. Tutaj jest ryba.
Rybne curry. I jeszcze moja kawa. Kawa, kawa, kawa. Boże, dzisiaj kawa, wiecie, 11 godzin pobytu tak naprawdę. Jedyna rzecz, którą potrzebuję dzisiaj, to jest tylko to. Tylko. To jest pierwszy raz, kiedy jestem na Seszelach i mogę wyjść z hotelu. Byłam tutaj tylko raz. Natomiast był to ten jeden raz, kiedy akurat był COVID i nie mogliśmy nawet wyjść z obrębu tego właśnie hotelu.
Speed of light. We stretch time.
Czy wy to widzicie? Przy rejestracji jest napisane UK, czyli wygląda na to, że to jest auto z Wielkiej Brytanii.
Eardrum pass, wicked sins. Faster than the speed of light. And we don't look too guilty. We don't crave too much.
Nie wiem, gdzie to nas zaprowadzi ta alejka, ale zobaczmy. To jest jakaś galeria handlowa, wygląda na to.
Baba, twabije. Anangata ngata ngata sutukung.
Chciałam coś na ten temat powiedzieć, ale szczerze nie mam pojęcia, co to jest. To są jakieś broszki. Może teraz wyjdę na idiotkę. Pewnie wyjdę, ale szczerze nie wiem, co to. Jest naprawdę przecudnie. Przecudnie. Patrzcie tutaj zaraz, jak miniemy ten filar. Zobaczcie, jak to wygląda. Po prostu te skały. Niesamowite. Pewnie nie będziecie widzieć za moimi plecami, bo jest rozmazane tło. Natomiast pełno, pełno, pełno jachtów, pełno łódek. Jest naprawdę mega przyjemnie. I wiecie co? Dzisiejsza wycieczka, dzisiejszy pobyt to jest bardziej takie demo, żebyście mogli zobaczyć, czego można się spodziewać, jeżeli przylecicie tutaj na wakacje, bo 13 godzin od momentu lądowania do momentu startu samolotu to jest bardzo niewiele. Na pewno nie jest wystarczająco, żeby móc odpocząć i żeby móc pozwiedzać, więc macie do wyboru jedno albo drugie. Także po prostu to jest takie, traktuję to jako taki jak gdyby trailer do filmu. Oglądacie trailer jednominutowy i wiecie, czy dwugodzinny film może wam się spodobać, czy niekoniecznie.
I don't wanna waste my phone. I wanna give you heart and soul, my heart and soul. No more rage. I don't wanna waste my phone. I wanna give you heart and soul, my heart and soul.
Nie wiem, czy będziecie to widzieć, ale dosłownie w ułamek sekundy się rozpadało. Patrzcie, wszystko jest mokre. Patrzcie, wszystko mokre, a deszcz złapał mnie dosłownie na 2 minuty. Okej, która jest godzina? Jest w pół do piątej. W pół do piątej, czyli jeszcze mogę się przespać jakieś półtorej godziny i wracamy. Także nie będę dłużej przedłużać <laughs> tego wideo, tylko idę spać. Przypuszczam, że odpłynę w 2 sekundy. Do zobaczenia w kolejnym wideo. Pa, pa.